Jo, siemanko, z tej strony Kacper i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, jak widzicie, mamy niespodziankę, więc co robimy? Wchodzimy. A, pamiętajcie o subskrypcji i o łapce w górze. Zostawcie łapkę w górę dla mnie, dla chomika i może tam dla Adasia. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę dla chomika. A jak będzie 11 subskrypcji, to może będzie kolejny odcinek z moim chomikiem. Jak będzie 11 subskrypcji, to będzie odcinek z moim chomikiem. Psyzekam. Dobra, więc wchodzimy. A zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Zawsze możesz osubskrybować, coś nie? Miłego oglądania. Więc to będzie krótki odcinek. Z tego względu, że po prostu bo jest tak. Okej, więc jak widzicie, jest tutaj se przysłem. Hej, bilet. Czemu w kółko ma bilet jedynka? Albo nikt jeszcze dzisiaj nie był. Hej. Aha, dobra. Masz to. Zapłacić mam? O, dzisiaj darmowe. O, ale fajnie. Dobra. Okej. Tylko jeden, no come on, ale nudy. Nienawidzę. Napiszcie w komentarzu, czy wy lubicie jedynki. Ja nienawidzę jedynek. Myślałem, że będzie więcej takich tych. O, wiecie, że będzie więcej takich kwiatów, ale nie ma takich więcej kwiatów. Ale za to mam taki ten. Nie wiem, co w tym może być. Więc nie mam pojęcia, co w tym może być. Nie wiem, nie będę tego... Wiem, że wezmę to do swojego domu. Nie, napiszcie w komentarzu, co w tym może być. Piszcie w komentarzu, bo będę w kolejnym odcinku to otwierał, bo napiszcie w komentarzu, co w tym będzie. Jestem bardzo ciekawy. Nie będę tego otwierał przez dwa odcinki. Zresztą jeden odcinek zaraz będę nagrywał, bo już parę dni nie nagrywałem i ktoś mi prywatną wiadomość napisał, że mam nagrać jakąś, że mam nagrywać wreszcie, bo on się niecierpliwi i bla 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 bla. Więc on się po prostu, nie wiem, ktoś, nie wiem, zapomniałem te imię i właśnie On prywatną wiadomość mi dał, że on nie chce, że on chce, czy ona chce, żeby było więcej odcinków. Ja nie wiem, ale będzie więcej odcinków, bo już jest jeden odcinek, a więc ja już wychodzę. Gdzie mam to teraz otworzyć? A niech będzie w tym domku. 3. Okej, więc już przyszliśmy do mojego domku, a teraz będziemy otwierać to. Znaczy nie otwierać, ale ja to już sobie tutaj schowam przed Adasiem, skoro jeszcze go nie zrobiłem i mam szczęście, ale to schowam od tutaj, a nie na samej górze, bo po prostu tak bla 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 bla. Tutaj jest Adasia pokój, jak oglądaliście. Znaczy to było przed odcinkiem nagrywane, znaczy ja to robiłem przed odcinkiem. A i zrobię Adasia, tylko zaczekajcie, muszę zrobić Adasia. Dary, dary, dary. A już wiem, muszę wziąć jego ulubione rzeczy. Czyli tak, mój tablet, bo jakby co, to on lubi mój tablet na moim tablecie grać. I co? A, jest jego ulubiona kulka, więc da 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 dan, da da. O, hej Adaś, nareszcie jesteś, nawet ciuchy masz moje. Tak, Kacper, tak. I patrz, co mam. Wow, Adaś, ale trochę... O. Okej. To tu będzie stomiał? Nie, żeby nie zabierać miejsca, tu sobie postawię. Okej, ale... Dzięki. Haha. Nie, nie do klatki Wita. Wituś. Tutaj. Tutaj. Tu. Tu. Okej. No, okej. O, Kacper, co to jest? Złota niespodzianka. A mogę ją otworzyć? Nie, dopiero na kolejnym odcinku. Ej! Dobra, dobra, otworzę na kolejnym odcinku. Okej. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zasubskrybuj mój kanał oraz zostaw łapkę w górę. Pa, pa!